Dzień dobry, Aleksander Gniłka, witajcie w kolejnej pigułce wiedzy z Expert for You. Dziś odpowiem na pytanie, ile i jakie mamy źródła przychodu w podatku dochodowym od osób fizycznych. W ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych ustawodawca wymienia kilka rodzajów źródeł przychodów. Do tych źródeł przychodów najczęściej występujących zaliczyć należy po pierwsze przychody z umów o pracę, przychody z działalności wykonywanej osobiście, przychody z działalności gospodarczej, przychody z działów specjalnych produkcji rolnej, przychody z kapitałów pieniężnych, przychody ze zbycia nieruchomości, jeżeli zbycie następuje przed upływem pięciu lat, licząc od końca roku podatkowego, w którym nastąpiło nabycie, przychody ze zbycia innych rzeczy, jeżeli zbycie następuje przed upływem sześciu miesięcy, licząc od końca miesiąca, w którym nastąpiło nabycie, czy też przychody z innych źródeł. Bardzo istotną kwestią jest wyodrębnienie właściwego źródła przychodów w stosunku do danego rodzaju przychodu, z racji tego, że z wyodrębnionym źródłem przychodów wiążą się odrębne skutki podatkowe, zarówno dla samego podatnika, jak i dla samego płatnika. Reasumując zatem, w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych mamy kilka źródeł przychodów. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania i już dziś zapraszam na kolejne, w których poruszymy równie intrygujące zagadnienia. Do usłyszenia.